Normalnie jakbym się cofnął w czasie. Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dreptam sobie teraz w kierunku wejścia do dawnej stolicy Malty, do Mdiny. To wejście możecie kojarzyć z serialu Gra o Tron. Zapraszam do oglądania. Oto i ono. Mega to wygląda. Witajcie w Mdinie, maltańskiej perle zwanej miastem ciszy. Spacerując po wąskich, brukowanych uliczkach, czujemy, jakby czas zatrzymał się wieki temu. Ale co sprawia, że to miejsce jest tak wyjątkowe? Przygotujcie się na podróż przez ponad 4000 lat fascynującej historii. Mdina, położona na wzgórzu w sercu Malty, była zamieszkana już w epoce brązu. Fenicjanie około VIII wieku przed naszą erą założyli tu warowną osadę, nazywając ją Malew. Ich mury miały chronić przed najeźdźcami, a strategiczne położenie dawało kontrolę nad wyspą. Gdy Rzymianie przejęli Maltę w 218 roku przed naszą erą, Mdina stała się Melite, eleganckim miastem z pałacem gubernatora. To tutaj w 60 roku naszej ery rozegrała się historia, która zmieniła Maltę na zawsze. Statek, na którym płynął święty Paweł, rozbił się u wybrzeży wyspy. Apostoł dotarł do Mdiny, uzdrowił ojca namiestnika Publiusza i wprowadził chrześcijaństwo. Publiusz został pierwszym biskupem Malty, a katedra świętego Pawła, którą zobaczycie w sercu Mdiny, stoi w miejscu jego dawnego domu. Nie no, kozacko tu jest. Normalnie jakbym się cofnął w czasie.
W IX wieku Arabowie nazwali ją Mediną, co oznacza miasto, i otoczyli potężnymi murami. W 1091 roku normandzki hrabia Roger I zdobył Maltę, a Mdina stała się stolicą pod panowaniem Sycylii. Wąskie uliczki, które dziś przemierzamy, zaprojektowano wtedy, by mylić wrogów i dawać cień w upalne dni. W średniowieczu Mdina była centrum administracyjnym i religijnym, a maltańska arystokracja budowała tu swoje pałace, jak Palazzo Santa Sofia z 1233 roku, jeden z najstarszych budynków na wyspie. Gdy w XVI wieku przybyli Joannici, Mdina pozostała kluczowym punktem strategicznym. Jednak w 1693 roku trzęsienie ziemi zniszczyło wiele budynków, w tym średniowieczną katedrę. Maltański architekt Lorenzo Gafà odbudował ją w stylu barokowym, tworząc arcydzieło, które zachwyca do dziś. Po tym kataklizmie Mdina straciła status stolicy na rzecz Valletty, ale zyskała swój niepowtarzalny, spokojny charakter. Spacerując po placu katedralnym, zwróćcie uwagę na dwa zegary na wieżach. Prawy pokazuje godziny, a lewy dni i miesiące. XVIII wiek przyniósł barokowy blask. Pałac Vilhena, w którym mieści się Narodowe Muzeum Historii Naturalnej, to dzieło francuskiego architekta Charlesa de Mondion. W tym czasie Mdina stała się miastem arystokracji, a jej mury skrywały historię intryg i luksusu. Dziś w Palazzo Falson możecie zobaczyć, jak żyła maltańska elita, od średniowiecznych mebli po kolekcję sztuki. Dlaczego Mdina nazywana jest miastem ciszy? To proste. Ruch kołowy jest tu ograniczony, a populacja wynosi mniej niż 300 osób. Gdy turyści opuszczają miasto o zmroku, ulice wypełnia magiczna cisza. Spacerując po Bastion Square, skąd roztacza się widok na pola i Morze Śródziemne, poczujecie ducha przeszłości. Mdina pojawiła się nawet w Grze o Tron jako królewska przystań. Jej brama miejska to idealne tło dla średniowiecznych opowieści. Historia Mdiny to mieszanka kultur fenickiej, rzymskiej, arabskiej, normańskiej i joannickiej. Każdy kamień w murach opowiada historię wojen, cudów i odrodzenia.
To była historia Mdiny. Ja już się kieruję do wyjścia. No powiem co, powiem krótko. Mdina rządzi. No i to będzie tyle na dzisiaj. Subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w terenie. Piona.
I never really know what's going on.